O, moi drodzy, betujemy, betujemy. Na razie takie małe bety. Jak widać, mam 44,19% szans na wygraną. Ze mną jest Albercik. Albercik, przywitaj się.
Co?
Przywitaj się z moimi widzami. Albercik nieśmiały, nie, jeszcze nie umie mówić do końca, ale dobra.
I siemanie.
Do wygrania mamy tutaj jakieś...
Wróciłem.
Oho, ho, ze snajpi 74 centy. Mam 16,24% szans na wygraną. Wjechał dwoma chroma dwójkami, Armor Corem. No jakby to wygrać, można by to wszystko sprzedać. Oho, ho, jeszcze ktoś dosnajpił. No także moje szanse na wygrane są nikłe, ale może się uda. 4, 3, 2, 1 i moje skiny poszły. Zaraz będzie losowanie. O, kurwa, przegrałem to. O, tak blisko! Tak blisko, kurwa.
Artur, trzeba pójść pod koniec już. Nie ma tak łatwo.
Tak blisko. Dobra, poczekam, nie wbiją.
Ja tam wbijam.
Ja wysnajpię.
Zajebiesz biją.
Wbijaj.
Wbijam za 6 na razie. Później do 20 albo do 40. 3, 3 sorry, do 60, bo tyle mam centów. I ty też bij.
Wbijaj, szybko.
Ja już muszę akceptować ten głupi.
Ja już deponuję skiny, jakie mi wbije.
Proponuję. Już.
Wbiję tak.
Akceptowałem.
Ty mnie, ty mnie. Makiem. PM-ą, jeszcze jedną. Tą PM-ą.
O, wiem, wiem.
No wiem, słyszałem.
He.
I tym.
Patrz, jaki mistrz wbił. Po 4 centy.
Dobra.
Bo tylko za 4 kosztuje.
Tak. Złóż ofertę.
Dobra. To ja już tu...
Dobra, przyszło. Już patrzymy na multispota.
Ej. Ej, tam wbijaj, pomóż mi tam.
Czekaj, nie. Jeszcze nie.
Weź, bo ja tu już zasrany.
Nie, bo nas wysnajpią pod koniec.
No właśnie. Ej, tu wbić go za 4 centy, żeby się tylko czas odliczał. Czy tam za 3, albo jakoś głównym, cinkowie, jakąś bronią gównianą.
Dobra, wjeżdżam.
Tylko żeby się czas ten zmienił.
Mam 100% szans. Ej, wbij za 8 centów, żebyśmy mieli porówno. I później tylko dowalimy już.
Poszedł snipe.
No, patrz. Oj, bardzo nie, tak nieładnie robić. Koledze, patrz, patrz. No weź, bo to dowalę zaraz.
Jak wjadę dildo stickiem, to zobaczysz.
A, to ja cicho jestem.
<laughs> No to lepiej nie wchodź w tą pulę, bo jak dildo stick pójdzie,
Ty No, tylko gorzej jak przegrasz, a ja wygram. <laughs>
<laughs> to wtedy zwracasz mi moje skiny. <laughs>
No to wrzucę ci wszystko oprócz Dildosticka, oczywiście. Albo ci dam samego Dildosticka, a resztę zachowam.
No, może być.
Dobra, czekaj. Dam ci wszystko. Hmm? Czekaj, no bo ja tu już kliknę sobie depozyt miejsce, telefon odblokuję już. Wszelki wypadek. <laughs> Ej, no czemu mam tylko 22%? Czekaj, no ej, dołożę chyba coś. Jakiegoś skina jednego. Tak, dobra, ej, ale ty już tam nie wbijaj, ja tylko włożę, bo nie chcę mieć tyle sam szans, co jakieś debile. Inne. Ej, spokojnie. What, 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 what? Ej, wbił tam jakiś. 14% mam. Patrz, patrz, patrz. Jak śmieć. Czekaj, no bo mi tu załadowali więcej jeszcze. No już. Dobra. Ej, dawaj, dawaj, jedziemy, dawaj, dawaj. Ja tu już wbiję.
Nie, P250 nie.
No, bo ja tu już biłem, dobra, ja mam 24% już. Zaraz dowalę zaraz walę do 30 chyba. Tak się robi, o jaki. Ale z chromami nikt nie wiadę chyba. O, ej, ta skrzynka, o, ten, Phoenix kosztuje 7 centów? What?
No.
Na tym to kosztuje wszystko drożej, inaczej. O, wbiłem, he, znowu, he. Kto ma tu 30% szans? Nie, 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 nie! O, patrz, jaki friki! Ej, ej, ale jak coś, to się dzielimy, okej?
No.
Okay? Bo już zostały, już nie ma czasu. Dobra. Ale dzielimy się na pół, pół na pół, czy oddajemy swoje skiny?
Oddajemy skiny. I przejebałem. Kurwa, znowu ten... Jest! Jest!
Nice, mistrzu, dawaj. To tak, ja miałem, to mi daj za 20 centów skinie, bo tyle miałem. Albo może dam dać trochę więcej, 20.
Jest, dobra. Jest, jeden snipe.
Daj tam na 30.
Czekaj, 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 bo muszę mieć Steama włączonego.
Daj tam 30 centów. Biednemu. Ale nice, w końcu, no tak to chodzi.
Dobra, jest. Poszło.
Ej, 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 czekaj, czekaj, no, ej, czy, ej, to ja wbiję tam na chwilkę, czy wbiję sobie w CS-a na uproszczonym. Może jakąś skrzynkę dropnę jaką fajną. Ej, kolega wczoraj dropnął brawo case'a, no jak, ja żem go wyzywał. No ty śmieci mały.
Dobra, moi drodzy, <laughs> jeden wygrany snipe, jeden przegrany. Żegnam się z wami, na razie, cześć.